Cześć, cześć, cześć widzowie, tutaj Mugiel, a ze mną dzisiaj jest.
Marmot kropka p l i witamy znowu w y, Nie Odudź Brainrotów i jest jakiś admin abuse, z tego co widzimy.
I witamy. W... Jakiś admin do nas mówi, tutaj pisze z nami.
I chodź, y, chodź do mojej bazy, bo otwieram ten blok Halloween.
To ja, te... czekaj, bo ja też taki kupuję, bo teraz mnie stać na niego, trochę pozbieraliśmy. A sik...
No.
jakieś sekretne. Coś...
No, bo to musisz otworzyć.
Ale nie, bo się pojawiają jakieś sekretne.
Tak?
No, to idę do ciebie zobaczyć na opening.
Dobra, to na początku do ciebie. Gdzie ty jesteś?
Biegnę, biegnę, biegnę.
A.
Pokaż, no dawaj, dawaj, dawaj.
Już czekaj. O, dobra, uwaga i...
My nie, nie wiemy, co się totalnie dzieje.
Uuu.
Uuu. O, co to jest?
O, duch. Nie. Aha, boski brainrot.
Cza... A. Ja biegnę otworzyć mojego.
Okej.
Chodź, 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 otworzymy mojego.
Do... To jest lepsze od tej dyni mitycznej, okej.
Otwieram.
Fajnie, fajnie.
Otwieram, otwieram, otwieram.
Gdzie? O, tu dobra.
Tutaj, tutaj, tutaj. Nie wiem, co mi dropi.
No to samo. Nie.
Nie.
Tajemnica!
Tajemnica. Fantasmocerabantazmo jakieś. To jakiś tajemniczy. To ja idę...
Mm.
Nie wiem, co tutaj się totalnie dzieje, widzowie.
To jest złoty kapitan jakiś. Wziąłem go, dwa tysiące on daje.
Ja znalazłem jakieś... Undead Bobritto Bandito. Biorę. Co to... Ukradłem, wziąłem, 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 wziąłem. Mam jakiegoś...
Hmm.
Bobrito coś tam.
Jest ten pod hotspot.
Ale ja tego tajemniczego... Ten tajemniczy daje dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
To jest Halloween Pumpkin.
Boski. Kradnę. Nie, no nie, nie uda mi się. Odciągnij mi ich, proszę.
Dobra. Gdzie jesteś?
O, no i mnie uderzyło. Kurde. Ale biegnę, biegnę, biegnę.
Tęcza Halloweenowy pumpkin.
A ten jest lepszy.
Nie. Kurde.
Ja biorę jakąś zło złota dynia halloweenowa. Kurde, widzę, że teraz Halloween to w każdej grze. Tutaj na Robloxie jakieś Kongo się dzieje.
No. Za tydzień jest.
Wziąłem, ale co tu się w ogóle dzieje? Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy rozumiecie, o co w tym chodzi.
Mm, nie wezmę tego.
Bo wy zapewne rozumiecie, bo wygracie trochę więcej w tą grę.
No.
Dlaczego nagle się jakieś wszystkie super dobre rzeczy pojawiają? Bo tak po prostu chcieliśmy sobie nagrać odcinek, no to jest w ogóle jakieś dziwne.
O, jest! Tajemnica hotspot.
To bierz, ja ich odciągnę.
Weź proszę odciągnij. dziesięć tysięcy daję na po-, no, no dobra. dziewięć tysięcy czterysta czterdzieści, tak?
<laughs> Kurde. Jakiś Jack O'Lantern. Odciągam ich ciągle.
Promień z nieba poleciał nagle.
Za ile można zrobić odrodzenie? dwanaście milionów. Dobra, zasnęli, zasnęli, zasnęli.
No to łatwiutko.
Dawaj, dawaj, wierzę w ciebie. Ja ukradnę tego. Tęcza Halloween Pumpkin.
No.
Kurde, obudziło ich.
Nie obudzili się.
Doprowadzę to jak najdalej i ich odciągnę. Musisz to mieć. Dobra. O, dobra. Odciągam ich, odciągam, odciągam. Dawaj, dawaj, wierzę w ciebie.
No dzięki, dzięki. Jeszcze chwileczkę.
O, poszli spać, poszli spać.
Jest. Jest, mam, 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 mam.
Odciągaj ich, proszę. Nie, no coś... No nie! Wziąłeś? Wziąłeś, co jest?
Tak. O.
Odciągniesz mi ich?
No, tylko czekaj, postawię go sobie.
A chcę tutaj ukraść tęcza Halloweenowy pumpkin.
Ale było blisko.
No. A co to się w ogóle stało tutaj pod koniec?
Yy, no, yy, laska jakaś wyszła i uderzyła mnie. On dos- dosłownie był za linią. Y, z tego, co mi się wydaje i
To jest twoja faza?
udało mi się w ostatniej sekundzie ją uderzyć.
A ta, ona ma tego, ona ma tego... Jak to się nazywa?
Czekaj, podnieś, ej!
Tego, co jest potrzebne do tego, do tego Cannelloni Dragona.
Tak?
No ona, zobacz tutaj, tego z poprzedniego odcinka.
Czekaj.
Co się dzieje? Czemu tańczę?
Weź tego.
Tańczymy!
Nie wiem, o co chodzi.
Co się dzieje?
Ej, weź, weź mi go proszę przytrzymaj, bo robię rebirfa.
Zaakceptuj. O, tak można?
Dobra. Odrodzenie? Okej, dobra, dziękuję.
Prezent. Tak można?
Zaakceptuj, dobra.
O, to ty też mi ten. To ty też mi weź jednego.
Właśnie zobaczyłem, że można podnosić, no to od razu to miałem w głowie.
Chodź, weź mi jednego, proszę.
Gdzie ty jesteś? A tu, dobra, okej.
Znowu się jakiś pojawił. Odrodzenie. Daj, proszę. Bo on jest dobry strasznie. A to fajnie, to, to super, że tak można robić.
I dobra, to fajny odcinek chyba dzisiaj będzie w takim razie. Jest jakiś event.
No. Co jest jakiś diamentowy bulbito, bandito, traktorito. Kurde, co tu się dzieje, ale nie chcę go, bo ja to mam lepszego. A, kurde, uderzył mnie ten rekin jakiś.
Jest, dobra.
Co, co? O, teraz czekaj. Znowu jest to, znowu jest to Cannelloni Smoka. Jest potrzebny... A zmienili to chyba. Na ostatnim odcinku było inaczej.
Tak?
Teraz jest potrzebny jakiś truskawkowy słoń.
Co?
Nie wiem totalnie. Ale jednak wezmę tego Bulbito, Bandito, Traktorito.
Są wymyślone te brainroty. Chyba. W sensie nie wiem, nie znamy się na tych brainrotach oczywiście, ale...
No ja znam jednego z tych, co tutaj są te duże. Znam tylko Tung, Tung, Tung Sahura.
Ja znam no Tung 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 Sahura i tego goryla widziałem w Steal a Brainrot.
Odciągniesz mi ich, proszę?
No to, no tylko gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj, tutaj. Goń na mnie.
Czekaj, już tylko sobie dam do...
Jakiś undead watermeloni.
Dobra.
Idę zobaczyć, ile daje ten watermeloni, bo może dawać więcej niż ten Bobrito, Bandito, Tractorito.
Sobie lepszą. Dobra, mam sto milionów prawie.
Mm.
dziewięćdziesiąt dwa miliony mam.
Tutaj jest tęczowy Burbito, Bandito, Tractorito. Dobra, biorę, biorę, biorę. Kradnę. Odciągniesz mi, proszę.
Dobra, już lecę.
Weź ich, weź ich, dobra, dobra.
Wow! Wyciągnąłem.
I mam. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. Widzicie, widzowie, tutaj współpraca popłaca. Można by rzec.
Work makes the dream work.
No, teamwork makes the dream work. Takie powiedzonka na naszym odcinku. O, Strawberry Flaming Jelly.
Wow! Jak mnie wyrzuciło.
I chcę zobaczyć go.
Wow. O, jest! Strawberry Flamengeli.
O, on jest potrzebny do tego kaneloni smoka. Odciągnij mi ich, proszę. Pobiorę go i on jest po...
Dał ci trzy rundy? Hmm?
Co?
Nie, pojawił mi się napis, że ktoś mi dał trzy rundy. O.
Nie wiem, co to może oznaczać.
Odejdź. Odejdź.
Weź ich, weź ich, weź ich, weź ich! Dobra, poszli spać.
Nie, oni, oni chcą spać.
No i... No i super.
O, tu jest ten, co ja mam.
Dobra, dobra.
No, to ja biorę Burbaloni Lolli.
Spawning next exclusive ones in dwadzieścia minut. Postawiłem go tutaj. On jest potrzebny do tego kaneloni smoka. Jak go...
Weź mi proszę odciągnij.
Już, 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 już.
Chcę Burbaloni Lulli Lolli.
Biorę ich.
Okej, teraz. Siup.
Dobra, biorę ich.
Dobra. Dzięki, dzięki, dzięki.
Nie, idą do ciebie. Idą do jakiejś laski.
Nie, luz, luz, luz. Uda mi się.
Biorę ich.
Dobra.
Ała!
About to skip.
Ale co? My nie rozumiemy, my nie rozumiemy. Nie rozumiemy w ogóle. Gdzie jesteś?
Nie wiem, co ja. W bazie.
A. Pod hotspot, tajemnica.
No.
Ała, uderzyło mnie. Nie, na razie nie chcę tego brać. Ja mam już dwa te składniki na tego kaneloni smoka.
Dobra, to ja chyba robię... A co jest w ogóle potrzebne?
Jo, jeszcze potrzebuję tego pod hotspot, to weź mi ich odciągnij.
Truskawkowy, okej. A gdzie on jest? O.
Ten, no tam jest i weź ich, a ja go szybko zabiorę.
Dobra. Jestem strasznie szybki teraz, przez to, że kupiłem sobie jakąś sprężynę.
Biorę, biorę go. Będę miał już trzy te składniki, jeszcze tylko będę potrzebował jakiegoś słonia i będę mógł coś skraftować.
Poszli spać, poszli spać.
Mam, ja wziąłem tego pod hotspota.
Dead Saturno.
Wziąłem, wziąłem, dobra, umieszczam.
Biorę.
Te ciągle ulepszą tego jednego mojego tego Fantasmo Cerbelino. A to mi daje sześćset tysięcy na sekundę.
Nie.
Już chyba dobrze w tą grę jesteśmy.
Mm.
Znaczy, no na pewno nie tak jak nasi widzowie. Level jeden Garama and Madungdung.
Właśnie chciałbym to mieć, ale
Co to było? Bym chciał to zobaczyć.
też chcę to zobaczyć.
O, kolejny.
Garama Dung Dung.
O, jest.
Złota Garama i ma Dung Dung.
Złoty. To bierz, ja ich odciągam.
Ała! Nie, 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 luz, bo jakiś typ to wziął, ja go uderzę przy linii.
A, no to widzę, że to już taktyki dobre są.
Albo teraz. No, z poprzedniego odcinka. Ten, kto nie widział, to stracił.
No, o, dance party jakieś. Dziwne, dziwne. Ten truskawkowy słoń mi tylko potrzebny. Będę miał jakieś kaneloni smoka.
Ukradłem to sobie z...
A to pięć bilionów, to mnie na to nie stać na razie nawet.
Dam to sobie. No co? Oj.
No to kaneloni smoka.
O ja.
Znowu tego Garama and Madungdung.
Dobra. Jadę na dwudziesty. Eee, złoty strasznie słaby.
Gdzie to może być? O jest. A to jest z krwistego księżyca.
O jest. Tęczowa Garama i ma Dung Dung.
Ile daje?
cztery tysiące dwieście na poziomie pierwszym.
Mm, to dawaj, kradnij, kradnij. Ja ich tutaj odciągam od ciebie.
Dobra, właśnie widzę. Dziękuję bardzo za pomoc.
Spoko, spoko. Poszli spać, poszli spać.
On daje ten krwisty.
Już ci mówię. O kurde, zaczęli mnie gonić. Yy, nie widzę. pięć tysięcy chyba. pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt.
No to są lepsze. Krwisty jest lepszy, bo to daje cztery tysiące od
Jeszcze jakiś Galaxy. Co się dzieje w ogóle? I Undead.
Nie, to on dalej jest mój najlepszy.
Undead. O, tutaj jest ten Galaxy. sześć kropka trzy tysiące.
To jest normalny Garama i ma Dung Dung.
O, jakąś emotkę wysłał.
Pyta. O jest, nieumarły. On nieumarły jest strasznie dobry. siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt na pierwszym poziomie. Weź proszę.
Mm.
O dobra, widzę, że odganiasz.
No, poszli spać, poszli spać.
O, i później Lulu.
Dawaj, dawaj.
Weźmy może jakoś popychaj.
Kurde.
Da się jakoś tak?
Zobacz, czy się da. Gdzie jesteś? Bo cię nie widzę tutaj. Nie da się. Przenikamy przez siebie.
Nie.
Kurde, a to by była dobra taktyka.
No, na przykład ja bym ci na głowę skoczył i ty byś biegł.
No.
O nie!
Kurde, biegnę, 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 biegnę.
Go... Nie. Dobra. Puszczę go.
Mam go na sobie. Dawaj go. Ała! Uderzył mnie.
Co robi ten strach na wróble?
Nie wiem.
Postawię go. Okej, co?
O, oni go zaczęli bić.
A!
Chodźcie.
O!
Zasnęli, zasnęli. Musisz szybko wziąć tego nieumarłego. Biorę go, biorę ich na siebie. No nie, nie mogę ich wziąć.
Candy everywhere.
Dobra.
No, cukierki.
Mam ich na sobie, mam ich na sobie.
Dobrze, dobra, dzięki za pomoc. Jest, nie umarłem, ma dung dung.
Dawaj, szybko bierz ich, bierz ich, bierz ich.
Garamo. Nie, ten Garamo ma dung dung. Pomyliłem kolejność.
Dobra. Ten, y, zasnęli, zasnęli, zasnęli. Ile cukierków?
Jest o... No właśnie. To jest idealny czas, żeby zbierać.
Ty...
Dobra.
Biegam i zbieram.
Tralali... Tralalita tralala. Uuu. Jaki to?
Hmm, to... Nie wiem, co to. Jakaś dziwna nazwa, szczerze.
Okej. Bo nie mam nowego najlepszego.
Uuu.
Nie. Dalej ten...
Ile jest potrzebne na kolejne odrodzenie? O! Mogę zrobić kolejne odrodzenie.
A ile kosztuje? No ja też.
To ja znalazłem ten tralalite tralala.
No to dobra. Sprzedał.
A to czekaj, to daj mi, to ja ci przytrzymam.
Dobra, ała. Dał ci trzy rundy, ale o co chodzi z tymi trzema rundami?
Trzy rundy. O co chodzi z tymi trzema rundami? To jest jakiś spin wheel. To gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Tu. Yy.
To daj mi to, co chcesz sobie zatrzymać.
Dobra. Dobra. Okej.
I ty też mi przytrzymasz?
No, no, no.
To chodź. Ja, ja potrzebuję te wszystkie, bo ja będę robił z tym kaneloni smoka, może się uda.
No.
Dobra, to jeszcze i to jeszcze. Dobra, i teraz robię odrodzenie i możesz dać. Dziękuję, dziękuję. O, dostałem na razie tylko jednego do ekwipunku.
Tak, aha.
Pozosta- Kliknąłem zaakceptuj, ale pozostałych Tigro, Ligre, Frutoni jakiś.
Czekaj, to jeszcze raz. Okej. Dobra. Nie wiem, te są strasznie dziwne.
No. Ktoś to wymyślał, musiał...
Ile już potrzeba? sto milionów.
Musiał mu się ostro nudzić.
Wow.
O Jezus, gonią mnie. Wszyscy.
No to teraz cukierki zbieram. O, jest! Ej, dziesięć tysięcy on daje. On jest dobry.
O kurde.
Chcesz go?
No mogę wziąć, mogę wziąć.
To masz. Bierz. Są na mnie.
Biorę. No, yy, na mnie jest ten tung, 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 sahur.
Hmm.
Ała. Biją mnie. A co jest w ogóle w tym kole?
Są na mnie, są na mnie.
Mam trzydzieści sześć obrotów w tym kole.
Co?
No, ja zaraz tym zarosnę.
Bierz, bierz, bierz tego, bierz tego tygrysa.
Biorę, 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 biorę.
O, pod hotspot.
Znowu ten pod hotspot.
Chyba ten, chyba ten potrzebny, nie?
Co jest?
Wydarzenie w panelu administratora dobiegło końca. Dobra, ej, dziwne to jest.
No ja kliknąłem jakiś admin na górze. No uderzył mnie, uderzył mnie. Zabrał mi. Zabrał mi, no i go nie mam, no.
Jak to?
No uderzył mnie pod koniec, sobie go wziął.
Dobra.
Dawaj, robimy, obracamy.
Tak, mamy. To czekaj, to może później, może później, może później.
Ja zrobiłem jeden. Uwaga, co dostanę? pięćdziesiąt tysięcy tylko.
Dobra, to też zaraz zrobię.
A to jest co? Następne piętro, pięćset milionów. To jest piwnica, dwieście pięćdziesiąt milionów.
Ja parę naraz tego.
Co parę na raz?
No po prostu klikam obroty i tyle. I wszystkie się naraz obracają.
A, no to ja zaraz też tak zrobię, tylko tutaj zbieram cukierki i będę mógł zaraz... Mogę kupić kolejnego tego halloweenowego bloka.
Okej. O, ile nagród?
Kupiłem, zaraz go tam dam.
Kurde.
Dobra, klikam ciągle, klikam.
czterysta milionów mam. Okej. Dostałem skelet...
pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, kurde.
Skeletino Kapitan.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy, milion gotówki.
Okej.
Wow. Ile pieniędzy.
Patrup.
A nie dostałem nic oprócz pieniędzy na razie.
To teraz słabe to. Ej, bo ja już mogę zrobić kolejne odrodzenie.
Wow. Mogę, mogę już dawać? Mogę już dawać?
No, no, no. Już możesz.
Proszę, proszę, proszę.
A nie, nie, nie. Dobra, za-, zapomniałem rebirfa zrobić.
<laughs> Ja też mogę kolejne.
No już możesz, możesz.
Tylko czekaj, jeszcze przed tym, choć otworzymy ten blok szczęścia kolejny.
Jeszcze. No ja otworzyłem, dostałem szkieleta.
Ja otwieram i uwaga, co dostanę.
Czekaj, no bo u mnie na chwilę nie będzie, a dobra.
Dostanę.
O, aha.
O! Ten Jack Olanterno. To chodź, ty, ty mi też przytrzymasz, tylko poczekaj.
Dobra.
Odblokowałem piwnicę.
Tak.
Złóż życzenia.
Która to jest piwnica? A tak klapa otworzyła, tak?
Dodaj brainrot. Ty.
dwieście pięćdziesiąt.
Czekaj, bo ja tam idę powkładać jakieś brainroty.
Następne piętro kosztuje osiemset, nie, pięćset milionów, pięćset milionów, okej.
Ja potrzebuję dziesięć brainrotów.
Złóż życzenie. Okej.
Odblokowałeś też tą piwnicę?
No. Gram jakieś sekrety.
No właśnie, wiem, ja teraz tutaj... Weź odciągnij ich ode mnie, bo chcę sobie tą uzupełnić to tam złóż życzenie.
Ja się biorę cappuccino. Biorę krokodilo.
A wszystko mnie bije. Ja muszę kraść te tung.
Bo ich nie widać. Wow, co się dzieje?
Wow, ile mam jeszcze tego? O!
Idą do nas brainroty.
Wezmę.
O, śpią.
Może mi się uda. Jak nikt nie podniesie, to mi się uda. No i podniosę.
Oj, przepraszam.
Nie, dobra, spoko, spoko. Until the exclusive. No i po co ty idziesz do mnie? Ta babka mnie wkurza już.
Hmm. Dobra, idę, ja tam włożę do tej piwnicy, idę i tam włożę do tej piwnicy.
Też bym chciał. Okej.
Może zaraz jeszcze coś dodam tutaj z mojej bazy. O, to wezmę. To mi na pewno dużo da w tej piwnicy. A, dało tyle samo, ile zwykły. Ale może coś lepszego dostanę za to.
Nie wiemy, co, czego mamy się spodziewać zbytnio.
No.
Może się tego... Jakiś dobry brainrot pojawi.
No, w naszej bazie od razu.
No.
To fajnie było. Kurde, goni mnie. Ale z tym tung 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 sahurem się jest tak sz- samo szybkim jak normalnie.
Mhm. To dobrze.
O, ten strawberry flamingelli.
No w sumie to jest najgorsze.
O, akurat tutaj obok mnie.
Drzewa spirala. Plus sto do prędkości. Uuu. To chcę.
Dobra, ukradłem i... W... Myślisz, że włożę to do tam, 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 do tej?
No. Tank, tank, kale tank.
Co?
Chwila. Jakbym gdzieś słyszał tą nazwę.
No ja też coś tam, tam... Coś mi tam świta.
No.
Ale szczerze, totalnie nie wiem co.
Hmm.
Dobra, ja składam wszystko.
Espresso pani. A, to to możliwe, że z tego. Rośliny kontra brainroty.
No możliwe, złożyłem do całej studni. A, dostałem jakiś złoty szympanzini. Złotego, ile on daje?
Ej, y, odciągniesz mi, bo ja chcę tego tank, tank, kale tang.
A! Tak, już ich odciągam, już ich odciągam.
Dzięki, dzięki.
Biorę, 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 biorę.
Okej. Chodź.
Dawaj, bierz go. Ja ich biorę, ja ich biorę. Tung, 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 sahur dalej śpi.
Dobra, dzięki.
Śpioszek.
O nie. Właśnie ktoś go zwyzywał i się obudził. Okej, dobra.
Hm. Wziąłeś?
No.
A oni akurat poszli spać.
Jest trzeci poziom. Dobra, on jest o wiele lepszy od tego mojego poprzedniego.
Myślę, że po tej kradzieży możemy zakończyć dzisiejszy odcinek i
Ja bym jeszcze zrobił tego. Y, Ja bym jeszcze chciał dać dwa brainroty.
tą studnię wypełnić.
No, no.
No to dawaj, to dawaj.
Żeby...
Ale ja dostałem z tego jakiegoś złotego szympanziniego bananiego, który daje szesnaście na sekundę.
Aha.
To się nie opłacało totalnie. Myślę, że na kolejny odcinek będę w stanie może tego kaneloni smoka tutaj stworzyć.
No.
Ale potrzebuję jeszcze tylko tego truskawkowego słonia. Myślisz, że on jest rzadki?
No możliwe, no. Może tylko twórca gry może go tego, no, zrespić.
No.
Okej. Dostałem złotego Patapima.
On jest... Tutaj widzę go w tym, w tym, w tym... W indeksie.
Aha, a to jest słabe.
Dostajesz do tego bry bry patapima? No to myślę, że możemy zakończyć dzisiejszy odcinek.
No, słabo jest. A jeszcze zrobię rebirtha z odcinka.
No to dawaj, to daj to, co chcesz, żebym ci przetrzymał.
To tylko, bo to jest o wiele lepsze. Okej.
No i się skamowałem. <laughs> Żartuję. Chodź.
Mam czerwoną łapkę. Mogę cię uderzyć?
Ała! Wystrzeliłeś mnie na drugi koniec mapy.
Ale fajne.
Dobra, chodź. Tutaj. Na tle. No co ty robisz jeszcze? Co, co ty robisz? Powiedz mi, co ty robisz, człowieku?
Nie wiem.
Chodź. No to bye jajo.
No to żegnamy.
Żegnamy. Bye jajo.